W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan moim pasterzem i nie ma lepszego od Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Nie wiem, czy pan Rymowanka mi wybaczy przejęcie wierszowania i rymowania. Mam nadzieję, że tak. Drogie dzieciaki, dzisiaj Wielki Czwartek. Wielki dzień. I w dzisiejszej Ewangelii czytamy, że Pan Jezus udał się do synagogi, do takiego miejsca, gdzie się Żydzi modlili. I powstał tam, aby czytać słowo. Podano mu księgę proroka Izajasza ze Starego Testamentu, kojarzycie może. I rozwinąwszy tę księgę, bo to na takich zwojach było, wiecie, takie zwinięte w rulon papiery to były. I jak Pan Jezus rozwinął tę księgę, to zaczął czytać takie rzeczy. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. To jakie to niesamowite musiało być, bo to wszystko przecież o Panu Jezusie jest. To On ubogim niósł dobrą nowinę. To On więźniom głosił wolność, przecież o tym mówiliśmy. Niewidomych uzdrawiał, uciśnionych odsyłał wolnymi.
No i jak Pan Jezus usiadł, to tak wszyscy patrzyli na Niego, patrzyli, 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 patrzyli. Więc Pan Jezus powiedział do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. To znaczy, to jest o mnie, dzieciaki. Dzisiaj Wielki Czwartek. Dzisiaj Wielki Czwartek, wielkie skupienie na Panu Jezusie, na mszy świętej. Zachęca was do tego owczarek. Ja będę skupiony, przynajmniej się postaram.
Witajcie dzieci w już jednym z ostatnich dni naszych wielkopostnych rekolekcji w drogę za Jezusem krok po kroku z Maryją u boku. Dziś mamy przepiękny dzień, początek tak zwanego Triduum Paschalnego. Co to za trudne słowa? Triduum, bo 3 dni. Trzy najważniejsze dni tych całych świąt. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. I dzisiaj mamy Wielki Czwartek. Dzień, w którym szczególnie dziękujemy Panu Bogu za dar Eucharystii i kapłaństwa, czyli za to, że możemy Pana Jezusa przyjmować w komunii, że Pan Jezus jest obecny w każdym kościele, w tabernakulum, za to, że możemy Go adorować, spotykać się z Nim, za to, że mamy kapłanów, dzięki którym możemy w tym sakramencie uczestniczyć, którzy też nam odpuszczają grzechy, przez nich Pan Jezus nam odpuszcza grzechy. I za to chcemy dziś bardzo dziękować. Panie Jezu, dziękujemy. Naprawdę dziękujemy Ci za ten wielki dar Eucharystii i za to, że mamy kapłanów, przez których do nas przychodzisz. Bardzo Ci, Panie Jezu, za to dziękujemy. No i właśnie, właśnie o tym jest dzisiejsza rymowanka. Posłuchajcie. Dziś serce me wdzięczne, a buzia uśmiechnięta, bo Bóg dał mi dar, to komunia święta. W tej małej hostii jest moje wszystko. W niej jest Pan Jezus tuż przy mnie, blisko. I to wystarczy, dzieci. Nic więcej. To jest tak piękne, że aż brak słów. Więc życzę wam po prostu, żebyście w ten dzisiejszy dzień wyciszyły się, dziękowały w serduszkach Panu Bogu. Może znalazły czas na to, żeby adorować Pana Jezusa, a może, jeżeli musicie zostać w domu, to się wyciszyły I pomyślały o tym, że Pan Jezus jest z nami w Eucharystii. A już jutro, kochane dzieci, będzie wyjątkowa, niezwykła droga krzyżowa, przepiękna. Oglądajcie, zobaczcie i bierzcie udział sercem. Módlcie się przez tą drogę krzyżową. Będzie pięknie, zobaczycie. Do zobaczenia. Pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, kolejny krok na naszej drodze i wkraczamy w Triduum Paschalne, a konkretnie w Wielki Czwartek, w pierwszy dzień tego Triduum Paschalnego, w którym, jak wiecie, myślę, że wiecie doskonale, Pan Jezus zostawia nam siebie w chlebie i w winie, przemieniając je w swoje ciało i w swoją krew i zostając z nami na zawsze właśnie w darze eucharystycznym. I to, do czego dzisiaj chcielibyśmy Was zaprosić, Was zachęcić, to faktycznie do takiego przeżywania Wielkiego Czwartku, w którym znajdziecie w Waszych rodzinach ten czas i tą przestrzeń na towarzyszenie Panu Jezusowi. Może dobrym pomysłem byłoby upieczenie chleba. Zobaczycie teraz na ekranie, wydaje mi się, prosty przepis na chleb. Chleb na bazie sody oczyszczonej.
Będzie można go już jeszcze dzisiaj spożyć, bo on też szybko się upiecze i szybko ostygnie.
Tak.
Także dzisiaj jeszcze możecie wieczorem w rodzinie usiąść razem i ten chleb połamać, tak jak Pan Jezus go łamał, zatrzymując się nad tymi wydarzeniami Wielkiego Czwartku. Obmywania nóg, czyli służenia sobie i łamania chleba. Łamania chleba. Pozostańmy dzisiaj w tym geście.
Sam przepis, bo to też nie jest jedyny chleb, który piekę i tak jak ciocia mówi, mam poczucie, że chleb jest prosty. Faktycznie Nawet pewnie mniej niż pół godziny wystarczy Wam, żeby zrobić chleb. 20 minut pewnie się będzie piekł. Także w przeciągu 2 godzin powinien już być od początku przygotowania gotowy do zjedzenia. Także jak Wam się uda, to bardzo Was do tego zachęcamy. Bo poza tym, że towarzyszymy Panu Jezusowi oczywiście na tej bardzo, bardzo, bardzo trudnej dla Niego drodze, to pamiętajcie o tym, że ten Wielki Czwartek to też jest czas takiego jednak święta dla nas. Bardzo ważnego święta, w którym możemy się cieszyć z tego, że Pan Jezus, pomimo tego, że umarł, to jest z nami cały czas.
Został z nami.
Pozostał z nami na zawsze. Dobrze. No i skoro jesteśmy w Wielkim Czwartku, czyli na początku tego Triduum Paschalnego, to na dzisiaj zadanie dla Was, które zaprasza Was do tego, żeby to nie było tylko zadanie na jeden dzień. Zadanie modlitewne. Posłuchajcie. Postaraj się, żeby w ciągu najbliższych 3 dni Jezus mógł poczuć się choć trochę mniej samotny. Po ostatniej wieczerzy, jak wiecie dobrze, Pan Jezus idzie do ogrodu oliwnego i tam jest samotny, bo uczniowie
Zasypiają.
zostawiają go. Później Pan Jezus
Jest samotny w ciemnicy.
jest samotny w ciemnicy. Później Pan Jezus jest samotny w dużym stopniu przynajmniej, bo oczywiście towarzyszy mu Maryja, towarzyszy mu święta Weronika, ale towarzyszy mu bardzo dużo cierpienia i odrzucenia przez ludzi, także jest samotny przez całą swoją drogę, aż do śmierci na krzyżu.
Krzyżową.
I chcemy z ciocią Was prosić mocno o to, żebyśmy te 3 dni naprawdę przeżyli tak, żeby Pan Jezus czuł, że nasze serce jest blisko Niego, żeby wiedział o tym, że no właśnie może się czuć troszkę mniej samotnie, troszkę mniej opuszczony. Spróbujcie o to zadbać. Dobrej drogi.
Buen camino.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.